Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Maciej, czyli Verde. Zapraszam na kolejny odcinek Wiedźmina 3 Dziki Gon. Czas kontynuować naszą podróż. Geralt może trochę popływać. Nurkowania nigdy za wiele. Podczas eksploracji akwenów biały wilk może trafiać na wartościowe skarby pochowane w skrzyniach. Warto uważać na morskie bestie, a przydatną bronią jest jedynie kusza, gdyż szermierka czy wiedźmińskie znaki są całkowicie bezużyteczne podczas pojedynków pod dachem wody. Należy kontrolować także poziom powietrza, a właściwie tlenu, aby podczas rejsów, że tak to ujmę, nie utonąć. Jeśli pasek błękitny spadnie do zera, biały wilk zacznie tracić punkty zdrowia, a w konsekwencji poniesie śmierć. Znajdujemy skrzynię, otwieramy ją i zabieramy zawartość. Jak widzieliście, pokonaliśmy wspólnie parę bestii. Niektóre skrzynie wymagają kluczy. Znajdujemy szkielet nieszczęśnika. Zabieramy klucz, otwieramy skrzynię i zyskujemy parę florenów i unikatową broń, księżycowe ostrze. Wypływamy na powierzchnię i będąc już nad taflą wody możemy odetchnąć i udać się do brzegu. Po podpłynięciu do niego jesteśmy bezpieczni od potworów i możemy pozbierać jeszcze parę surowców, które są bezcenne przy wytwarzaniu eliksirów. Mała kapliczka i obwieszczenie, że przystań została uruchomiona i jest gotowa do przeprawiania ludzi i towarów pomiędzy dwoma brzegami. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, który skrywa wiele niebezpieczeństw i groźniejszych istoty dla Geralta. Jest nasza niezawodna przyjaciółka Płotka i razem z nią udamy się w dalszą podróż. Znakiem akcji możemy uspokajać naszego konka.
Spokojnie, Płotka. No już. No już, już. Spokojnie. Wszystko w porządku. Wolniej, Płotka.
No to jedziemy. Wybieramy tą dróżkę.
Dalej, Płotka, dalej!
Możemy dostrzec most pilnowany przez Nilfgaardczyków, którym z Redańczykami nie jest po drodze. Musimy uważać na sarenki i jelonki. Sarenki nie mają rogów, jelonki mają rogi.
Jedź, Płotka!
Mijamy zwierzątka. Trzymając X, jedziemy cały czas dróżką.
No już, już.
Ten most, jak widać, jest nieobstawiony. I trafiamy na opuszczony miejsce przystań z utopcami, ulubieńcami Geralta na czele z babami wodnymi.
Zbieram pozostałe kilka potworków.
To twój zły dzień.
Bardzo ładny finisher. Możemy uciec temu utopcowi, aby przeszukać kolegę i parę beczek czy pakunków poszukiwania surowców.
Zniszczę pozbyć się jednego potworka, aby wyzwolić to miejsce. Trzeci rozdział. Miejsce zostało wyzwolone, pojawili się w nim ludzie.
Wiesz, Wiedźminie, źle o tobie gadają, ale ja nie zapomnę, co dla nas zrobiłeś. Nie idzie na lepsze, oj nie. Dziki gon spadł na nich, choć wspomożycielką czci nie okazywali.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Możemy swobodnie tu teraz się poruszać obok.
Widziałem cię w Wyzimie.
Jak jeden z panów widział nas w Wyzimie, być może w Wiedźminie 1 tam przebywaliśmy. Niewysłany list. Nowe zadanie, nieszczęśliwy wypadek. Jaskier umieścił trzeciego listu w naszym dzienniku.
Na podstawie notatek musimy znaleźć miejsce, w którym znajduje się pewnie łup. Jest skrzynia, otwieramy ją i zyskujemy nową broń. Jest to Harwal, zapewne miecz skelligijski. Skelligijski właściwie.
Dziki Gon spadł na nich, choć wspomożycielką czci nie okazywali.
Prawda li to?
Kudły masz jak twaróg bieluchnę. Pojadłbym twarogu, oj, pojadłbym.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
Czas ruszać w dalszą drogę.
Wiesz, Wiedźminie, źle o tobie gadają, ale ja nie zapomnę, co dla nas zrobiłeś.
A na koniec słowa podziękowania od mieszkańców. Ja również Wam dziękuję. Do zobaczenia wkrótce. Buziaczki dla Was. Pa, pa.